Słuchajcie, jaka historia z rana mnie spotkała. Odwiozłem dziecko do przedszkola i miałem wędkę Feedera Shermana Pro Flagmana na plecionce. Mówię, a przetestuję, jak się łowi na plecionce, sobie tylko znaczy się porzucam, czy w ogóle dobrze zrobiłem strzałówkę, bo nigdy nie łowiłem. Jestem amatorem w tych sprawach plecionkowych. Porzucałem, wszystko w porządku, fajnie, zadowolony, pakuję się do auta. Tylko wędkę miałem w sumie trzy jakieś tam rzeczy, kartę wędkarską z tyłu. No i sorry, zziajany trochę jestem, ubiegłem. No i spakowałem się, pojechałem do pracy. Przejechałem nie wiem ile, z 4 kilometry. Nagle, wiecie jak są poranne korki we Wrocławiu, nagle patrzę w prawo na siedzenie, o kur, nie ma wędki. I mówię, o pierdziu. A wiedziałem, a byłem na ulicy Koszykarskiej, to jest taki duży, dosyć duży staw i tam bardzo dużo osób chodzi z psami na spacery, no w ogóle bloki dookoła. Pożegnałem się z tą wędką, wiedziałem, że to była kwestia 5-10 minut i jej nie będzie. No i co, zajeżdżam na miejsce, raczej szybko zrobiłem nawrotkę autem, nie powiem ile jechałem przez miasto i w ile dojechałem na tą Koszykarską. <laughs> No i zajeżdżam na miejsce, patrzę, tam gdzie stałem autem nie ma. I był pan, który sprzątał teren. Pan sprzątacz, nie wiem jak to się nazywa, dozorca, o przepraszam. No i pytam go, czy była znaleziona wędka jakaś, może czy gdzieś tutaj leżała, czy coś w tym stylu. On mówi, że nie, nic nie widział. No to ja już kaplica. Ale jak wcześniej przyszedłem i gruntowałem, to widziałem, że były dwa namioty karpiowe takie stały. Tam kilka wędek było rozłożone, taka ekipa siedziała. Mówię, dobra, ostatnia szansa w nich. Podchodzę, pytam, nie kończę zdania, patrzę, a pan trzyma moją wędkę na kolanach. Boże, jak ja się ucieszyłem. <laughs> No jednak to wiecie, no tam nie wiem, około 300 zł do przodu, tak można powiedzieć. No pan powiedział, że nie ma problemu, że przecież to wiadomo, oczywista sprawa, już chciał pisać na Wrocław i okolice, więc ogromny szacunek dla tego pana. Okazało się, że jakaś pani Mira, czy nie pamiętam imienia, szła z psem na spacer i znała tego pana, tą ekipę i przyniosła po prostu tą wędkę, więc ogromny szacunek dla tej pani, bardzo dziękuję. Nie wiedziałem, jak się odwdzięczyć tej pani. Pan powiedział, że najbardziej będzie zadowolony, ona będzie zadowolona, jak się jej kupi dużą gorzką czekoladę, więc szybko poleciałem do Samu, który był niedaleko do Społem. Kupiłem pani dwie małe gorzkie czekolady, bo dużej nie było, a dla trójki panów za uczciwość po żuberku, bo sobie od rana sączyli piwko. Więc wiara w ludzi wraca. Boże, naprawdę, no wiecie, no nic ogromnego by się nie stało, tak? Ale jednak bardzo im podziękowałem. Jeszcze kilkuminutową rozmowę przeprowadziliśmy a propos wędkarstwa. Bardzo sympatycznie. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Naprawdę wiara w ludzi wraca. Wiara w ludzi wraca i pamiętajcie, żeby być uczciwym, bo karma wraca. Więc jeszcze raz dziękuję dla wszystkich uczciwych wędkarzy, dla wszystkich uczciwych ludzi, tak? Pozdro, miłego dnia. Ja jestem już spóźniony do roboty, ale to nieważne. Elo!